Minister Obrony Narodowej pan Aleksander Szczygło.
Widziałam.
Oraz towarzyszący szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, dowódcy rodzajów sił zbrojnych i dowódca garnizonu. Za chwilę oddadzą honory nieznanemu żołnierzowi oraz sztandarom. Na maszty zostaną podniesione flagi rodzajów sił zbrojnych.
Dla uczczenia Święta Wojska Polskiego, flagi rodzaju sił zbrojnych, podnieść. Honor biały, patrz! Na ramię, broń! Do nogi, broń! Honor biały, patrz!
Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym świętują nie tylko żołnierze, ale także całe społeczeństwo, które skupione jest wokół wspólnych symboli narodowej tożsamości.
Na trybunach zajęli miejsca przedstawiciele najwyższych władz państwowych oraz parlamentu, kierownictwo Ministerstwa Obrony Narodowej oraz kadra dowódcza Wojska Polskiego. Są wśród nas ministrowie obrony państw NATO goszczący w tych dniach w naszym kraju, przedstawiciele korpusu dyplomatycznego, organizacji politycznych i społecznych, duchowieństwo, przedstawiciele władz wojewódzkich i stolicy. Bardzo serdecznie pragnę powitać kombatantów oraz weteranów, a także żołnierzy rannych i poszkodowanych w misjach wojskowych poza granicami kraju. Są wśród nas także nowo mianowani generałowie, także absolwenci prymusi wyższych szkół oficerskich. Ale dzisiejsza uroczystość zgromadziła przede wszystkim ludzi wojska, żołnierzy i ich rodziny, pracowników wojska, są kombatanci i weterani, żołnierze rezerwy i w stanie spoczynku, są ci, którym wojsko jest bliskie sercu. W tym dniu pamiętamy o żołnierzach, którzy w Iraku, w Afganistanie, na Bałkanach i Bliskim Wschodzie wykonują trudne zadania stabilizacyjne, pokojowe i humanitarne. Od pół wieka są wszędzie tam, gdzie zagrożony jest pokój i łamane są prawa człowieka. piętnastego sierpnia to dla żołnierzy wielkie święto. Z tej okazji wręczone są odznaczenia oraz akty mianowań na kolejne stopnie wojskowe. O godzinie dziesiątej trzydzieści w Belwederze pan prezydent wręczył akty mianowań na stopnie generalskie, także listy gratulacyjne generałom przechodzącym w stan spoczynku oraz podziękowania przedstawicielom polskich kontyngentów. We wczesnych godzinach porannych w katedrze Polowej Wojska Polskiego miało miejsce odsłonięcie tablicy poświęconej żołnierzom polskim i słowackim, którzy poświęcili życie za pokój w świecie. W uroczystości wzięli udział ministrowie obrony narodowej i szefowie sztabów generalnych Republiki Słowackiej i Rzeczypospolitej Polskiej. Po uroczystości tradycyjnie odbyła się msza święta za ojczyznę.
Można się zaprosić Na każdą ewentualność. Tak, będziemy.
To ty się zgłosisz? Ja nie mogę wiedzieć. Ты сам туда
Przepraszam.